Cześć, dziś zrobię makijaż przy użyciu nowych pędzli GLAMBRUSH. Są to pędzle syntetyczne. Te pędzle tworzy Hania Digital Girl, oczywiście link do jej kanału macie na dole. I mamy tutaj zestaw pędzli syntetycznych, do których w skład wchodzi dziewięć pędzli, gdzie cztery pędzle są do twarzy, a pięć do oczu. Pędzle zapakowane są w taką jakby kopertówkę, w której mamy przegródki na te właśnie dziewięć pędzli. Ten kopertówko pas na pędzle jest wykonany z takiego śliskiego materiału, dzięki czemu będzie można łatwo utrzymać w czystości. Mamy również taką osłonkę, dzięki czemu pędzle nie będą nam się kurzyły, nie będą się brudzić. Następny zestaw jest już z białymi trzonkami i mamy tutaj pięć nowych modeli. Mamy tu zarówno pędzel syntetyczny, jak i połączenie syntetycznego z naturalnym. Są dwa pędzle do twarzy i cztery do oczu. Tymi pędzlami zrobię cały makijaż i myślę, że spokojnie mi wystarczą te pędzle, ponieważ um, jest tak naprawdę wszystko, czego potrzebujemy do makijażu dziennego czy nawet wieczorowego. Także nie przedłużając, zaczynajmy. Zacznę od podkładu i używam do tego pędzla GLAMBRUSH S S trzy. Jest genialny, po prostu uwielbiam go, zakochałam się w nim od pierwszego użycia. Używam go chyba ze trzy razy. Jest fantastyczny do podkładu, naprawdę rewelacja. Jestem bardzo z niego zadowolona. Jest to oczywiście właśnie syntetyczne. Ja nie za bardzo przepadam za pędzlami takimi flat top, wiecie, takimi płaskimi, tylko właśnie wolę takie bardziej zaokrąglone. I nie właśnie tak najlepiej jest tak nakładać na płasko, bo zobaczcie, on jest taki spłaszczony tutaj po środku. I nałożę tym pędzlem podkład z L'Oreal True Match. Jest to odcień dwa N Vanilla, ale zmieszam ten podkład z bazą koloryzującą, ponieważ jest dla mnie delikatnie za różowy. W ogóle ten pędzel również świetnie sprawdzi się do konturowania na przykład twarzy na mokro, bo świetnie, zobaczcie, jak on ładnie wchodzi tutaj pod kość policzkową. I może w sumie dzisiaj również to pokażę, zobaczę może. Ale przechodzimy teraz do korektora pod oczy i użyję korektor z Estee Lauder Double Wear.
I do roztarcia tego korektora można użyć tak naprawdę trzech pędzli z tego zestawu GLAMBRUSH. I będzie to pędzel S S sześć, S S pięć oraz S S siedem. Są to pędzle syntetyczne i świetnie sprawdzą właśnie się pod oczy, bo mają takie uniwersalne kształty. I myślę, że ja wybiorę dzisiaj ten taki bardziej kuleczkowy. Jest to S S pięć. On jest, wiecie co, bardzo dobry do korektora, dlatego że nie jest on za duży, za mały. Świetnie również wchodzi tutaj w sam wewnętrzny kącik oka. Bardzo ładnie rozciera, nie ma żadnych smug, także do korektora i tak naprawdę do cienia również. Świetnie się sprawdza. I skoro pędzel mam już ubrudzony korektorem, to wykorzystam go również do nałożenia cienia kremowego z Maybelline w odcieniu Creme de Nude i ten cień będzie służył jako moja baza pod cienie. Ok, tak jak wspominałam, użyję tego pędzla do podkładu, również do konturowania na mokro i pokażę Wam, jak to wygląda. Właściwie sama też również, też również, sama również zobaczę, bo jeszcze tak nie używam tego pędzla. I wykorzystam paletę z M A C, jest to odcień medium. Tutaj maczam ten sam czubeczek pędzla i użyję tego ciemnego brązu. Mieszam go z tym chłodniejszym również brązem i aplikuję pod kością policzkową. Zobaczcie, bardzo łatwo sunie pod, pod kością i po prostu tworzy idealną kreskę tam, gdzie trzeba. Teraz można łatwo właśnie tym płaskim, płaskim bokiem rozetrzeć do góry. Teraz pozostało mi wszystko utrwalić i używam dziś pudru z Sephory. Jest to puder em, rozświetlający o numerze piętnaście. I do tego celu użyję pędzla S S jeden. Takim pędzlem zarówno można właśnie wklepywać puder, jak również tak wiecie, rozsmarowywać po całej twarzy, jeżeli, jeżeli chcemy uzyskać taki delikatniejszy efekt. Bardzo fajny kształt.
I tego pędzla również można używać do konturowania, ponieważ on jest tak właśnie delikatnie spłaszczony, dzięki czemu świetnie również sprawdzi się pod kością policzkową i nada on taki delikatny, mm, delikatny akcent, nie będzie to zbyt mocna plama, także spokojnie można bardzo łatwo rozetrzeć tutaj bronzer. Tym bardziej, jeżeli jest to bronzer bardzo, bardzo napigmentowany, na przykład jak Bahama Mama. I również bardzo szybko można tutaj wykonturować swoje czoło, jeżeli mamy za wysokie. Um, ale ja dzisiaj nie będę go używać, ponieważ chcę wykorzystać, teraz nie wiem właściwie który, um, ale myślę, że wykorzystam może na jednej, na jednej stronie twarzy wykorzystam ten pędzel, a na drugiej ten, żeby użyć jak najwięcej tych pędzli. Um, a tego, tego wachlarzyka może tutaj użyję na czoło, żeby po prostu pokazać Wam, jak świetny jest to produkt. Produkt, pędzel właściwie. Zapomniałam pokazać Wam tego pędzla, on również jest do podkładu, jest to S S cztery. Um, ale ja go głównie używam do nakładania na przykład bazy pod cień, bazy pod cień, bazy pod podkład, czy kremu na przykład na klientkach. Um, ale właśnie miałam pokazać Wam, jak to wygląda nałożenie nim podkładu, ale zapomniałam, niestety. I ten pędzel S S dwa świetnie mi się teraz sprawdzi do konturowania na sucho, ponieważ właśnie chcę użyć tego bronzera z Bahama Mama. On jest mocno napigmentowany, także nie chcę sobie zbyt mocno zrobić plam, tym bardziej, że nakładałam już korektor jako, jako konturowanie twarzy na mokro. Ten pędzel również świetnie się sprawdzi do pudru, do różu. Um, tak naprawdę ma wielorakie zastosowanie. Równie dobrze można go użyć, użyć również do podkładu. I teraz pędzel T osiemnaście na drugiej stronie twarzy. Ten pędzel również świetnie sprawdzi się na przykład do pudru czy do różu, bo ma fajny taki płaski kształt. Um, I on ma już połączenie tutaj włosia naturalnego z syntetycznym. I na czoło wykorzystuję ten pędzel T dziewiętnaście. Taki pędzel typu wachlarz świetnie się sprawdza właśnie na przykład do wykonturowania sobie całej twarzy, czy przypudrowania, czy na przykład nałożenie rozświetlacza, nawet jeżeli lubimy taki mocny błysk i lubimy po prostu, jak ten rozświetlacz jest na, na dużej partii naszej twarzy. I skoro jestem już przy konturowaniu, bo tak zaczęłam od konturowania twarzy, nałożę od razu róż z Bell i użyję do tego pędzla T osiemnaście. Właśnie tą płaską stroną nabieram róż, strzepuję nadmiar, ponieważ właśnie jest to włosie syntetyczne połączone z naturalnym, czyli ten pigment będzie dosyć intensywny na pędzlu. Bardzo ładnie się rozprowadza.
Teraz czas na brwi i używam do tego pędzla S S dziewięć. Jest on super do brwi, bardzo go lubię używać do tego celu, ponieważ jest skośny, nie jest zbyt cienki ani zbyt gruby i też nie jest zbyt szeroki. I nakładam tutaj farbkę z Inglota w odcieniu dwanaście. I też samo to włosie nie jest zbyt takie... O Jezu, pełno włosów na twarzy. Nie jest zbyt um, giętkie i też nie jest zbyt sztywne. Po prostu idealny pędzel do, do brwi. I teraz przeczesuję jeszcze brwi grzebykiem, żeby ten produkt bardzo ładnie się rozprowadził na całych brwiach. Ten w ogóle to włosie tego grzebyka jest bardzo precyzyjne, bardzo łatwo można właśnie wyczesać sobie właściwie każdy, każdy włosek w brwiach. Ja mam ogólnie długie brwi, takie dosyć um, upierdliwe, ponieważ sobie chodzą gdzie chcą, układają się w różne kształty i nie łatwo jest je wyprostować, czy po prostu nadać im odpowiedni kształt. Ale tym grzebykiem można naprawdę sobie poradzić. Obszar powyżej załamania powieki matuję beżowym cieniem z My Secret w odcieniu pięćset pięć, w numerze pięćset pięć i używam do tego pędzla O siedemnaście. Jest to taki spory pędzel, który tak naprawdę świetnie sprawdza się na nałożenie cienia na szybko na całą ruchomą powiekę, na całą właściwie powierzchnię powieki, ruchomej i nieruchomej. Jednak ja mam ogólnie dosyć sporą powierzchnię obszaru powyżej załamania powieki, dlatego tego pędzla dziś do tego celu użyję. Nie chcę go nakładać na ruchomą powiekę, ponieważ chcę zaaplikować sobie zaraz pigment, dlatego chcę, żeby ten pigment łatwo przykleił mi się do cienia z Maybelline. Tak naprawdę to jest tylko jeden ruch tym pędzlem i po prostu cała powieka jest pokryta. Także to jest świetny, świetny pędzel, jeżeli nie mamy czasu rano po prostu się bawić z makijażem i tylko chcemy ładnie wyrównać koloryt powieki, żeby to ładnie i schludnie wyglądało. To ten pędzel jest naprawdę świetny do tego celu. W zewnętrzny kącik oka powędruje bronzer, po prostu bronzer z Bahama Mama, ponieważ nie chcę używać już oddzielnego cienia brązowego, tylko właśnie posłużę się tym bronzerem. I ten bronzer zaaplikuję pędzlem O dwadzieścia. Jest to taki naturalny pędzel, dosyć płaski, świetnie się sprawdzi również na nałożenie cienia na całą ruchomą powiekę. Jednak ja go użyję w zewnętrznym kąciku oka, bo na ruchomą powiekę użyję po prostu innego, na środek ruchomej powieki. I tutaj mamy akurat styczność z włosiem naturalnym, jeżeli się nie mylę. I na początku kilka włosków mi z tego pędzla wypadło, jednak mam nadzieję, że dalej to nie będzie kontynuowane.
Jest to przyjemny pędzel, bardzo łatwo rozprowadza się cień. Nie nakłada ten pędzel zbyt dużo tego cienia, czyli nie zrobimy sobie jakoś mocno plamy, co jest super. I ten brązowy cień rozcieram od razu pędzlem S S osiem, czyli jest taki kuleczkowy, syntetyczny pędzel, który jest właśnie idealny do rozcierania cieni powyżej załamania powieki. Akurat w kształt mojej powieki widzę, że wchodzi po prostu idealnie załamanie powieki. Także naprawdę super. I bardzo ładnie rozciera, zobaczcie, że tworzy bardzo łatwo chmurkę. Także naprawdę super. Ja ogólnie mm, jakoś nie mam przekonania do pędzli właśnie takich kulkowych do rozcierania, em, jeżeli chodzi o właśnie załamanie powieki, ponieważ wolę jednak naturalne włosie. Jednak ten pędzel, powiem Wam, że naprawdę mi się podoba. Bardzo ładnie rozciera. Zobaczmy, jak sobie poradzi z tą plamą, która mi tutaj powstała. Czy ładnie rozetrze, czy nie? I zobaczcie, że rozciela, rozciela, rozciera po prostu idealnie. Wow, naprawdę jestem w szoku. Bo szczerze mówiąc, właśnie nie liczyłam na ten pędzel, że będzie tak dobry. Właśnie myślałam, że będzie taki dosyć średni, ale zobaczcie, jak pięknie rozciera. Wiecie co? Bo to może być również zasługa tego bronzera. Um, I może nałożę jednak cień, chociaż właściwie Zoevy cienie też się świetnie rozcierają, ponieważ tutaj właśnie przygotowałam na początku sobie paletę Zoevy, żeby ją użyć, żeby wykorzystać, ale może nałożymy jakiś ciemniejszy cień. I od razu nakładam bezpośrednio ten pędzel i zobaczymy, jak sobie z tym poradzi. I nakładam tutaj zewnętrzny kącik i rozcieram. Oczywiście ja też nie dokładam tak mocno tego pędzla, nie przykładam tak mocno do powieki, tylko robię to w taki delikatny sposób, żeby bez problemu ten pędzel mógł tak sobie poruszać się po powiece. Żeby mógł tak naprawdę tak smyrać powiekę delikatnie. No i zobaczcie, że naprawdę sobie z tym radzi. Ale super. <laughs> Naprawdę jestem w szoku. Ale jest naprawdę super ten pędzel. Po prostu nie mogę teraz wyjść z podziwu i będzie tak sztuczna reklama po prostu.
Ale jest świetny. Dolną powiekę podkreślam pędzlem S S sześć. Jest to taki delikatnie płaskawy, e, syntetyczny oczywiście pędzel, który jest um, trochę podobny do cienia, do pędzla M A C dwieście siedemnaście, jednak on jest krótszy i bardziej taki um, grubszy. I używam bronzera z Bahama Mama. On również świetnie sprawdzi się do podkreślania na przykład zewnętrznego kącika oka, ponieważ zobaczcie, on tak się świetnie wpasowuje. Jeżeli macie dosyć małą powiekę dolną, to u Was ten pędzel po prostu będzie za duży. Syntetyczne pędzle dają taki delikatny efekt na powiece. Może przejdę od razu do dolnej powieki, będę mówiła. E, dają taki delikatny akcent na powiece. Nie nadają zbyt dużo, zbyt intensywnego koloru. Dlatego to jest bardzo um, pozytywna cecha, jeżeli nie lubicie zbyt intensywnych kolorów na powiece. Nie wiem, czy pamiętacie, ale wspominam o pigmencie na powiekę e, i właśnie teraz do tego kroku przejdę. Jest to pigment z Inglot w odcieniu dwadzieścia osiem. Nakładam go pędzlem S S siedem. Jest to taki płaski pędzel, który sprawdzi się do nakładania powieki na ruchomą powiekę, na dolną powiekę świetnie również, bo jest cieńszy niż ten, niż ten S S sześć. Zobaczcie, jest mniejszy i taki cieńszy. No, tak to mniej więcej wygląda. Nakładam ten pigment na sucho, ponieważ nie chcę aż, aż tak intensywnego koloru i blasku. I teraz przechodzę do zrobienia sobie kreski eyelinerem i oczywiście używam eyelinera z Maybelline, um, ale do tego celu używam pędzla O osiemnaście. Jest to właśnie taki pędzel do eyelinera, jest bardziej cienki, on jest trochę inny niż ten poprzedni pędzel do eyelinera, który jest właśnie w GLAMBRUSH. Zobaczcie, taki giętki, um, dosyć długi, taki cienkawy. Linię wodną oka podkreślam sobie jeszcze czarną kredką ze Smashboxa. I zaraz będę rozcierać pędzlem. I używam pędzla, którym nakładałam cienie właśnie na dolną powiekę. Jest to S S sześć.
Ok, wykorzystałam w makijażu już wszystkie pędzle, które miałam z tych nowości i teraz już sobie tylko wytuszuję rzęsy. Makijaż prawie skończony, pędzle już praktycznie wszystkie wykorzystane i pozostało mi tylko podkreślenie ust i używam do tego flamastra z Avon. I to jest odcień, już Wam mówię, freesia. Freesia? Chyba tak. Makijaż skończony i zostały wykorzystane praktycznie wszystkie pędzle. Jedynie zapomniałam właśnie sięgnąć po ten S S cztery, właśnie taki pędzel płaski, języczkowy do podkładu. Jednak tak jak ja Wam wspominałam, bardzo lubię go używać na przykład pod bazę, pod podkład. Mm, I jeżeli chodzi o taką końcową opinię na temat tych pędzli, to jestem z nich bardzo, bardzo zadowolona. Um, I tak jakbym miała wybrać taki, może takie najmniej, które mi się spodobały pędzle, ponieważ nie jestem w stanie wybrać najlepszego, ponieważ wiele mi się podoba bardzo, bardzo, bardzo. Ale jeżeli chodzi o takie trochę mniej polubione przeze mnie, są to dwa pędzle. Jest to pędzel właśnie do eyelinera, jest to oś osiemnaście. Ja jestem po prostu wielką fanką pędzla Zoevy trzysta dwanaście, po prostu jest idealny do robienia kresek. Takich pędzli nie do końca lubię, po prostu nie lubię takich pędzli używać i tyle. I drugi pędzel to jest taki, lubię go, ale jednak nie do końca. Jest to pędzel O siedemnaście, on jest bardzo fajny, ponieważ jest gigantyczny tak naprawdę do nałożenia cienia na całą ruchomą powiekę i nieruchomą, ale mógłby być trochę bardziej miękki, ponieważ jeżeli macie bardzo wrażliwą powiekę, to będziecie wyczuwać delikatne kłucia. Także tak naprawdę to tyle, jeżeli chodzi o moją opinię. Resztę pędzli kocham, uwielbiam i serdecznie Wam polecam. Także moim zdaniem warto wypróbować tego zestawu. Z ręką na sercu po prostu Wam polecam, ponieważ są genialne. Także to tyle, do zobaczenia następnym razem. Cześć!